Ósmy rządek od dowiązanej nitki. <clears throat> Zmniejszyłyśmy o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony. I na początek mamy 9 krateczek pustych. I dalej na przemian pełna, pusta, pełna. 4 krateczki puste. I następnie 7 krateczek naprzemiennych, czyli pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. 4 kratki puste, na przemian pełna, pusta, pełna, no i 9 pustych do końca rządku. Przy czym właśnie tutaj jeszcze jedna rzecz. Ostatnie 3 słupki zostawiamy sobie nieprzerobione, no bo przecież zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej strony, a kolejny rządek zaczynamy też od zmniejszenia, przechodzimy oczkami ścisłymi na słupek i zaczynamy od kratki pełnej, czyli zaczynamy 3 oczka, nabieramy jako pierwszy słupek, no i dorabiamy sobie jeszcze 3 słupeczki, czyli w sumie mamy 4 słupki obok siebie jako kratkę pełną. Dziewiąty rządek od dowiązanej nitki. Jedna krateczka pełna, 6 pustych, jedna pełna, 3 puste, jedna pełna, 2 puste i teraz na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. I tych naprzemiennych krateczek mamy 9. Później 2 kratki puste, pełna, 3 puste, pełna. Następnie 6 krateczek pustych, no i jedna pełna. Dwa kolejne rządki to będą rządki pustych kratek. No tylko, że właśnie tak. Zmniejszamy sobie o jedną kratkę z prawej i z lewej. Tutaj właśnie muszę przejść oczkami ścisłymi na czwarty słupek. Z czwartego słupka tu zaczynam i jak robię tą kratkę pustą na początku, to muszę nabrać 5 oczek łańcuszka. Za każdym razem tak robimy, tak? No bo 3 oczka na słupek, 2 oczka na tą górną część, na ten daszek, no i dopiero wtedy robimy słupek. Więc ten rządek cały czas puste kratki. Oczywiście kończymy na krateczkę wcześniej, czyli 3 słupki zostają nieprzerobione. A jeszcze ten drugi rządek też same kratki puste, poza tym, że na brzegach zrobimy po kratce pełnej, bo tak jak Panie zauważyły, że idziemy na przemian, raz jest pełna, raz jest pusta, pełna, pusta Więc też zmniejszymy, ale na brzegach będą kratki puste. No też to pokażę oczywiście, ale jakby ktoś chciał sobie zrobić do przodu, to tak to będzie właśnie wyglądało. No i uwaga, teraz mam już do przodu 3 rządki, czyli 10, 11, no i 12 od dowiązanej nitki. Tak jak mówiłam, jak popatrzymy, ten 10 to jest same puste krateczki, zmniejszone o jedną kratkę z prawej i z lewej. 11 też zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej. Kratki brzegowe to kratki pełne, a po środku same kratki puste. A ten 12 <clears throat> to już tutaj wkracza wzorek, będzie się pojawiał poniżej i też zmniejszyłam o jedną kratkę z prawej i z lewej. Mam 6 krateczek pustych, jedną pełną, czyli 4 słupki i tutaj mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 pustych. Jedna pełna i znowu 6 pustych. No i znowu w kolejnym rządku zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, z lewej, ale zaczynamy od kratki pełnej brzegowej. 13 rządek. Zmniejszam o jedną kratkę z prawej, z lewej, jest jedna pełna, 3 puste, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Później mamy 7 pustych, jedną pełną, 7 pustych, 3 pełne, 3 puste, no i znowu jedna pełna. 14 rządek od dowiązanej nitki. Zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, z lewej strony. I tutaj, tak jak mówiłam, zaczynamy od nabrania 5 oczek łańcuszka i dopiero robimy słupek. No i na początek 4 puste, jedna pełna, 3 puste, jedna pełna, 3 puste. W centrum robótki mamy 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. No i dalej 3 puste, pełna, 3 puste, pełna. No i jeszcze mamy 4 puste. Także tak to wygląda. 15 rządek. Proszę popatrzeć, to jest dokładnie to miejsce. Po nim są jeszcze dwa kolejne rządki, czyli jeszcze 16 i 17. Więc ten rządek 15 zmniejszyłam o jedną krateczkę w porównaniu do tego, co było w rządku 14 i mamy jedną kratkę pełną brzegową po zmniejszeniu. Potem kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 11. Jedna krateczka pełna, żeby dokończyć ten krzyżyk tutaj. I znowu kratki puste.
Też 11, no i jedna pełna. Kolejny rządek 16. Zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, z lewej. Jest to rządek samych pustych kratek i mam ich 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 23 wyszły. Ostatni rządek, który chcę omówić, to rządek 17. Zmniejszyłam o jedną kratkę z prawej, z lewej i mamy jedną krateczkę pełną. Następnie 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 pustych krateczek plus ta jedna pełna brzegowa. W kolejnym rządku też oczywiście zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, z lewej. No i tym razem wypadnie, jak patrzymy na przemian, krateczka pusta na brzegu. Bo to idzie na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, więc teraz czas na pustą. 18 rządek, zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, z lewej strony i mam 7 krateczek pustych, jedna pełna, 3 puste, jedna pełna i znowu 7 pustych. W kolejnym rządku znowu zmniejszamy o jedną krateczkę, ale zaczynamy od kratki pełnej. 19 rządek i tutaj zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, z lewej. Jest jedna pełna, 4 puste. 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, jedna pusta. 3 pełne, czyli 10 słupków, 4 puste i jedna pełna. Kolejny rządek znowu zmniejszamy o jedną kratkę i będziemy robiły po tutaj od tego momentu do tego cały czas kratki pełne, czyli wyjdzie ich 7 i tak przez dwa rządki, a jednocześnie pamiętamy o tym, żeby zmniejszać za każdym razem o jedną kratkę z prawej i z lewej strony. No i mamy rządek 20 oraz 21. Zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, z lewej w rządku 20 i mamy 4 krateczki puste, 7 pełnych, czyli 22 słupki obok siebie i znowu 4 puste. Następnie 21 rządek zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, z lewej. Zaczynamy od kratki pełnej brzegowej, czyli 4 słupki obok siebie, a zaczynamy oczywiście od nabrania 3 oczek łańcuszka na pierwszy słupek. Potem dwie krateczki puste, tutaj sobie ponawiamy, czyli mamy znowu 7 pełnych, a to oznacza, że 22 słupki obok siebie, dwie krateczki puste i znowu pełna. I tak już cały czas w ten sam sposób zmniejszamy robótkę o jedną kratkę z prawej, z lewej. I teraz, jeżeli chcemy zrobić do przodu, też zmniejszymy o jedną kratkę z prawej, z lewej. Zaczniemy od krateczek pustych.
Ale po środku będziemy miały 5 pełnych krateczek, a nie 7, czyli ten motyw też zmniejszymy o kratki, o jedną kratkę pełną z prawej i z lewej i będzie ich po prostu tutaj po środku 5 pełnych. No i teraz został do omówienia dosłownie taki fragmencik. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rządków. A tak naprawdę zaczynamy od 22 rządku, czyli od dowiązanej nitki jest to 22 rządek. I oczywiście zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, z lewej strony. I mamy 3 krateczki puste. Następnie tutaj jest 5 krateczek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie i znowu 3 puste. Następnie zmniejszamy o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony. Robimy 2 kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, jedną pustą, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, jedną pustą i znowu 2 pełne. Kolejny rządek również zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, z lewej i są 2 krateczki pełne, pusta, pełna, pusta, no i 2 pełne. Trzeci od końca rządek idzie na przemian. Zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, z lewej i jest pusta, pełna, nie, przepraszam, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Zaczynamy od pełnej. Dwa ostatnie rządki też zmniejszamy oczywiście o jedną kratkę z prawej, z lewej. Najpierw mamy 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie i jedna krateczka pełna w ostatnim już rządku po zmniejszeniu, czyli tu akurat mamy 4 słupki obok siebie, także tak to wygląda. Proszę bardzo, tak to wyszło. Także jeżeli ktoś zdecydował się i wykonał ze mną to serduszko, bardzo się cieszę i poproszę o serduszko w komentarzu.